Cześć, dziś wam pokażę, jak zbudować działo w Minecrafcie. Będą nam potrzebne obsydian, płyty, to akurat nie lubię różnicy jakich, takie o, te, redstone, przekaźnik, przycisk, TNT i woda. Najpierw robimy tutaj, stawiamy 4 bloki obsydianu i robimy taki krótki w miarę korytarzyk. Wylewamy wodę. Woda się tu kończy. Jeszcze dodam tutaj 3 i czwarty tu, tak. I tam, gdzie się woda kończy, od tamtego miejsca tu robię taką podkładkę. Przyciski dajemy tutaj, bo inaczej się nie uruchomi. Redstone'em. O, do tego miejsca, czyli tam, gdzie się też woda kończy. Ja pokażę tylko tak, jak jest zabudowane do końca, ponieważ taki oryginalnie duży to będzie ten. Trochę nie tego. Co długo będzie trwał. Repeatery dajemy tutaj 3. Tu jedno miejsce musi być wolne. Tutaj dajemy też repeater. Wszystko oczywiście będzie na maksa ustawione. 2 obsydianu, tu z redstone'em. O, tutaj repeater. Znowu redstone. Jeszcze jeden repeater i redstone do zapalnika. Dobrze. Z drugiej strony oczywiście tak samo. No. Jak już to ukończymy, zostanie nam jeden z najważniejszych etapów. W zasadzie mamy teraz już działo wstępnie gotowe. Ale jest taki problem, że ono będzie źle strzelać. Temu trzeba odpowiednio je, zrobić. Czy tak tu ujmę, odpowiednio jest skalibrować się, tak. Chyba tak lepiej chyba brzmi. Czyli tutaj dajemy, trzeba dać takie coś, żeby tutaj dynamit, który się odpali, nie spadł na bok i nie wybuchł, bo się może zablokować. Tutaj daszek i tutaj pół płytki.
I oto jest już działo zbudowane. Teraz ładujemy dynamitem. Tutaj 3 miejsca jako pocisk. A tu będzie ustawiony ten wyrzutnia. Odpalamy i to wystrzeliwuje. No tak poleciało. To jest akurat małe działo, ale poleciało. O proszę jak. Tutaj kręciłem inny film, więc od dotąd to doleciała tak mniej więcej. Od do tej linii. Czyli nie tak źle. Jeszcze można dać jeszcze jedną płytę, żeby zwiększyć tego. Moc działa chyba, ale nie jestem tego pewien. Więc jeszcze jedna próba. Powinno wtedy lepiej lecieć teraz. A nie. Bliżej poleciało. Teraz wam pokażę, jak to by wyglądało bez tego tutaj. Bez tego daszka. Odpalamy. W zasadzie to tak samo, ale jak to po bokach na górze jest, to w zasadzie to też teoretycznie lepiej to wygląda. No i tym właśnie kończymy nasz dzisiejszy filmik. Do zobaczenia w następnych.